Cześć, witajcie, z tej strony Rok, dzisiaj Skun.
Dzień dobry!
Skun zajdzie do mnie na farmę. Na wstępie w ogóle pewnie zastanawiacie się, co tu się narobiło, tyle kasy mam, tyle wszystkiego tutaj.
Truskawki zasadził Rok.
<laughs> Nie, to, czekaj, to już pokazywałem chyba. Tutaj była łąka koszona 3 razy i zgrabiona potem dopiero raz. I to będziemy dzisiaj zaraz zbierali, tak?
Ja to będę dzisiaj zgrabiał.
Czekajcie, kupię przyczepę już. Chyba, żeby pożyczyć za 12 tysięcy, co?
Powiem ci, tutaj u ciebie to się lepiej przyda, żeby kupić.
Nie, dobra, kupię. Dobra, kupiona. Jeszcze troszeczkę kasy jest, w ogóle kasy ile mam, skąd i tak dalej, to pewnie się zastanawiacie, zaraz wam pokażę.
To ja jadę już jak coś, okej?
Dobra, spoko. Tak, tutaj jeszcze buraki rosną, w międzyczasie sprzętem wypożyczyłem i obrobiłem te 4 pola, które mam. Także widzicie, nie wiem, która to jest faza, ale tutaj mamy 4 fazy rośnięcia ich. No, czekajcie, jeszcze tutaj nawożone wszystko jest, buraki.
Jezu, jakie wielkie tutaj na początku są. Ja nie mogę. To był grzech Rok coś takiego zrobić.
Co? I teraz tak, znaczy tą cenę za wełnę.
3 razy pole skosić.
374 tysiące. Taka jedna czerwona przyczepa i wełna naładowana była do niej, po prostu ułożona w miarę ładnie, tyle ile się dało. No i jest ile jest kasy teraz. Także powiem wam, biznes idzie na tym.
Jest dużo.
Dzisiaj troszeczkę czas będzie szybszy, aby przyspieszyć, żeby to właśnie buraki urosły. No jeszcze wam pokażę mniej więcej owce. Nie wiem, czemu wydajność tutaj jest 0 i tak dalej, wszystko. Mam nadzieję, że zaraz tutaj się ustawi.
Ja je nakarmiłem.
Ja wiem, ale chodzi o to, że coś się zbugowało albo coś, nie? Bo niby wyświetla wydajność 0% i tak dalej.
Mhm. Jaka ta przyczepa ładna.
Tak samo w międzyczasie kupiłem tą krampę, to właśnie dużą przyczepę, tamtą drugą sprzedałem. Okej, już jest. To 4,5 godziny teraz jest nowa owca. Także naprawdę szybko się mnożą. Jeszcze trochę, no co 4,5 godziny.
Co ile? O kurde, to jeszcze szybciej jak mówiłeś dzisiaj rano.
<laughs> I tak po prostu jak ich będzie wystarczająco dużo, to ja po prostu będę sobie troszeczkę ich sprzedawał. Jakoś tam dodatkowo dorobić. I w ten sposób mniej więcej ładowałem tą wełnę tak jak teraz. Tylko powiem wam, że szkoda, że nie ma takich wideł, abym mógł dwie naraz palety mieć przed sobą, a nie tak wiecie, dwie obok. Że jeden jakby na to, drugi na to.
Chyba jeszcze takich nie wydali, nie?
No wiesz co, na oficjalnej stronce w modach nic takiego nie widziałem zbytnio. Zapotrzebowanie na ziemniaki to nie.
A masz ziemniaki?
Nie mam nic, mam tylko buraki, nie? Tylko do buraków będę musiał kombajn albo kupić, albo wypożyczyć. Coś jeszcze zobaczę wszystko. Bo jeszcze troszeczkę z owiec przyjdzie kasy za wełnę, nie? Także zobaczymy. Obecnie mam 160 tysięcy.
A bo wydałeś na przyczepę, no faktycznie. A było 300, taka ładna sumka, nie?
No teraz trochę. Nie, 300 nie było. Bo raz, że byłem zadłużony chyba na 40 tysięcy najpierw.
A, no to chyba, że tak.
Potem jeszcze chyba coś tam kupiłem, nie? I tak dalej. Więc tego troszeczkę poszły, nie? Rzeczy.
Ciągnie, to ciężko tej walce.
O nie, źle się wrzuciła paleta.
Ale ja to teraz może jakoś naprawię.
Ja już się boję, co się... Nie tu, nie tu, nie tu, nie tu. Bo ty tam zacząłeś już, nie?
Co? Ja tu... A to znaczy z których też strony.
Trochę zebrałeś już, tak?
Tak, tego pierwszego, nie?
To ja tam przejadę, tam do ciebie.
Powiem ci, niby to nie jest aż takie łatwe z tymi paletami, nie?
Ale warto. <laughs>
Warto, warto. Bo to fajnie jest, jak się poukłada, nie? Bo wtedy masz 4 w jednym, nie? Na początku chciałem od tyłu ładować, ale od tyłu jakoś miałem niewidzialną ścianę niby. A z kolei przy wyładunku normalnie przechodziło przez to, więc po prostu nie wiem, jak to działa.
Ja nie mogę, jak to idzie.
Ile już masz?
30%.
<laughs> No widzisz.
15 ton. Już 20.
Najgorzej, że ten tur taki krótki.
Przydałby ci się większy ciągnik do turu. Do tura, o.
Wiesz co, może nie tyle co ciągnik, ale widły jakieś fajniejsze. Jakbym miał takie widły, że po dwa ładowało, nie?
80.
To ja mam tego, to ja bym to łatwiej ładował. Bo tak to wiesz, dwie na dół, dwie na górę i elegancko. A tak to się muszę męczyć.
Pełno.
To teraz co?
Nie no, to jest grzech po prostu.
Wiesz co, na razie zaczynaj z tej strony w lewo, nie? Dopiero potem tutaj się zajedzie.
To ja tam podjadę pierw bliżej tego.
Nie, bo tam już jest pryzma, wiesz, ja się usunę zaraz. Jak po prostu trawy będzie trzeba, nie?
Jezu, ledwo ciągnie ta Valtra.
No nie wiem. Ja tam tego, ja tam tą moją walkę, którą jechałem z tą moją przyczepą, nie? Tutaj tą wielką, z wełną pełną i dało radę. Tam było 20 parę palet chyba. Plus jeszcze miałem na turze dwie założone. Jak jechałem to sprzedać. Zresztą jeden odcinek był na YouTube, tylko że z tą mniejszą przyczepą ile tam zarobiłem wtedy. A z tą większą to znacznie większe zyski były.
Patrz, co tu się dzieje, Rok.
No widzę, widzę.
<laughs>
<laughs> Damy radę. Trochę to uciążliwe jest to ładowanie palet, ale warte. No bo jak tak nawrzucam, to tego mało wejdzie niby. Zobaczę, może coś wykombinuję ciekawego jeszcze potem.
Jak dużo nawet wchodzi do tej przyczepy.
No dużo, dużo. On też jest w miarę krótka, nie? I to jest w miarę okej.
I ładna.
Nie no, jakoś teraz mi nie idzie to ładowanie. Jedna źle się ułożyła od samego początku, no i jest jak jest teraz.
Mhm.
No zobacz, jak to idzie krzywo.
Chcę przyczepę, taranuję. No trochę wystaje.
No tak, bo chodzi o to, że to wiesz, minimalnie jakoś tam, wiesz, będzie ci blokowało i już nie przechodzi nic.
No właśnie.
A właśnie gdyby były te widły, co ja ci mówię, nie? Takie, żeby dwie na raz brały wzdłuż. To by było lepiej.
Już 70%. To jest dramat. To co zrobiłeś, to jest grzech.
Dobra. Będę ładował tak, aby było. Najwyżej się po prostu będzie częściej jeździło na razie, póki nie znajdę może jakiegoś ciekawego moda czy coś. Zobaczymy.
Na co?
No na widły prawdopodobnie. Ewentualnie wiesz.
A są takie tyle, że na bele, takie co możesz po 7 bel brać. O, już pełno.
No, a wiem o co chodzi. Ewentualnie po prostu wiesz, będę bardzo często wywoził tą wełnę i tyle, nie? Albo z czasem kupię sobie drugą przyczepę. Żeby wiesz, załóżmy tylko załadować, a potem za jakiś czas wywieźć, nie? Dobra, wrzucę to już byle jak, nawet tam. Za blisko, dobra. W ten sposób podjadę. Ile? Dobra, 76%. Chwilę poczekam. Jak tam w ogóle z polami? Jak tam sytuacja?
Bardzo dobrze.
No i jeszcze troszeczkę będę gotowy do zbioru. Także w kolejnym odcinku prawdopodobnie będą buraki. 212 owiec.
A bawiłeś się już może w taśmociągi?
Wiesz co, tam troszeczkę sobie bawiłem, ale to poza nagraniem. Fajne są w miarę.
To by ci się tu może nawet i przydało.
Nie wiem, zobaczymy jeszcze jak to będzie.
No zwłaszcza tutaj z tymi pryzmami, bo tutaj to będzie masakra z nimi.
Ale co? Aha, nie no, tutaj tak, mam przecież mam paszowóz, nie?
No w sumie tak, no ale wiadomo, no.
Podjeżdżam paszowozem i biorę i tyle. Dobra, poczekam chwilę na jedną tą paletę jeszcze. Dam czas razy 120. Ile już zebrałeś swoich przyczep?
A co no zapotrzebowanie? Co?
Ile swoich przyczep zebrałeś już?
Teraz będzie trzecia.
Okej, to weź to licz, to potem podsumujemy mniej więcej ile zebraliśmy tej trawy.
Dobra.
Tak na oko, nie?
Trzecia, każda ma po 44 tony.
Dobra, to się potem przeliczy tak na szybko. No, szybciutko ta wełna idzie. Tylko też te koryto jakie jest wielkie. Choć mam wrażenie, że w 15 dużo szybciej to leciało. Chodzi o to, wiesz, o koryto i tak dalej, nie? Że więcej tego trzeba było mieć. Dobra, 2000 wełny. I sami widzicie, jak to szybko idzie. A za jedną paletę jest jakieś, nie wiem, 17 tysięcy. To zależy od ceny. Wełna jak jest teraz. Tutaj będzie cena wełny. 7, no 7 700 jest i spada w dół. Czyli była niedawno wysoka mocno.
Matko boska, ile trawy.
Dobra, ja lecę teraz po przyczepę samozbierającą.
Też będziesz zbierał?
Tak. Wiesz co, na razie dam czas, to jest 120 i jak będzie dzień, to po prostu dam razy 1.
Bo chodzi o to, żeby to pole jeszcze do końca urosło. A w nocy nie będziemy tego, w nocy nie będziemy zbierali buraków, nie?
No. Bierz pasek.
Tutaj na końcu minąłeś 300 kilo.
Powiem ci tak, to nawet ta przyczepa nie zbiera wszystkiego, tak ci powiem.
No dobra, jedziesz? Jak wszystkiego.
No o takie zostają małe. Dawaj tam nowy pasek, najwyżej.
Ta?
No, serio ci mówię, ona wszystkiego nie zbierze.
No okej. Ty jakie to... <laughs> Jakie to wielkie. No no. Nie daje rady.
Zostaje cały czas trochę.
Jedynie chyba pierwszy od lewej pasek jest troszeczkę mniejszy. Bo tam jest jakieś skoszone 2,5 raza około, tak jakby.
Mhm.
Bo nie jest całą szerokością potem wzięte.
Ile masz tam procent?
90.
Aha.
<laughs>
To ty też licz swoje.
No, będę liczył.
Tak ci powiem.
Czekaj, dobra, światełko zapalę jeszcze, jak tam jest z owcami. Bo to wiesz, trzeba kontrolować. 43% już na palecie jest.
Dobra, czwarta.
Jakie pryzmy będą z tego. Ja to tak dosypię do góry jeszcze, jak się uda trochę.
<laughs>
No co? <laughs> Trzeba miejsce oszczędzać. Tyle ile się da, tyle dosypię do góry.
To jest dobry pomysł, ale ja mogę nie dać rady, bo ledwo daję sobie ta Valtra z pełną przyczepą.
250 koni masz aż. Mój ma chyba ze 180. Albo coś takiego. Nie pamiętam, ile on dokładnie ma. Dobra. Jest pierwsza przyczepa. Jedziemy dalej. Zobaczymy, czy to kiedyś będzie potrzebna jeszcze jakaś jedna łąka, czy nie? Dla owiec, jak myślisz?
Chyba nie.
Bo dla krów to prawdopodobnie pójdzie pole numer chyba 28 albo 7. Zobaczę jeszcze.
Mhm.
Na łąkę. Dobra, potem takie przy końcach większymi, jak się poprawi i tyle.
Ja tu jadę.
Na tym będziesz? A, dobra.
Widzisz, jak mrugam?
Czekaj, czekaj, czekaj. No widziałem. Jak ja mam wszystko na ultra w lesie, nie?
No.
Tak samo koguty zapalisz. Jak będziesz jechał obok mnie, to chyba będzie nawet po tobie też trochę dawało.
To ja też to mam włączone i to jest bardzo fajna opcja. No daje mi po tobie.
O, elegancko widać, nie? Ja pamiętam, czekaj, w 11 chyba, nie? Były takie efekty, że dawały po tobie... O dobra, już mam stówę. Były takie efekty, że dawały jakby po tobie, wiesz, po tobie, po innych, takie, wiesz, prawdziwe, bardzo realne, nie? Jakbyś przykładowo w zimę odpalił koguty, nie?
Mhm.
W nocy. Wiesz, o co chodzi? Mniej więcej.
No. A niektóre też były bardzo przesadzone.
To wtedy jakie było? No i lagowało wtedy mocno. Jak miałeś większą ilość maszyn.
New Holland. Przypominamy sobie 15.
No, na przykład to z 15 też był. Ale ten mod też był właśnie chyba w 13.
Dobra, piąta.
Dobra, w drzewie trochę będzie tego. W drzewie jeszcze może być w miarę.
Wyładuj się, ja potem tutaj tak wiesz, doładuję.
Ja mam teraz drugą.
Ojej.
Koszt utrzymania zwierząt. 4300 prawie. Czekaj, ja ich...
No ile masz tych owiec?
Teraz 200 parę.
Oj, no to się nie dziw, że masz takie koszty.
Ale gdzie to? Nie są duże koszty. Jak ja miałem tylko... Miałem przy chyba 18 krowach ponad 500 euro za nie płacić, nie? To zrezygnowałem z nich. Bo myślałem, że od taką będę, wiesz, tylko dało słomę czy coś.
Mhm.
No i będzie okej w miarę, nie? A tak to po prostu, wiesz, trochę były koszta spore, nie? Jakbym dawał im trawę, to by było co innego, nie? Trawa i słoma i wiesz, i bym na plusie nieźle zarabiał też, nie? A to jednak większa ilość by była potrzebna krów. Bo tak trochę obornika poszło i gnojówki, nie?
Pierdziele, to już na drogę wychodzi.
Dawaj wzdłuż będziemy ładowali. Dobra, czy ja z omijaczków teraz takich nazbieram? Tutaj jakiś większy omijaczek. Dobra, wjadę kawałek ci tutaj na ten twój pasek. Podkradnę. Dobra. Ale fajne też jest to, że jak wiesz, masz 100%, to od razu ci wyłącza i podnosi w górę. I jeszcze masz sygnał dźwiękowy.
No.
Dobra, dam jeszcze teraz tutaj. Z tej strony.
Ja nie mogę.
No w realu to tak nie dałoby rady, bo zbyt duży kąt jest, nie? Do podjazdu i to też jest nieubite.
3 razy byś nie skosił jednego pola.
<laughs> No nie.
Nie zgrabił tego.
Łąki. Jakie pole?
No bo tu tak naprawdę tu, no to ale z pola jest zrobiona łąka.
To jest łąka, to nie jest pole. No w tym przypadku tak.
Czekaj, to była moja trzecia, nie?
Mhm.
Jak tam owce? W ogóle czekaj, podjadę sobie, zerknę ile palet.
A moja szósta. <laughs>
No, druga paleta się tworzy. Jest w połowie już tworzenia. Także troszeczkę tego jest. A jeszcze tych troszeczkę owiec na pewno będzie. A w ogóle w samych owcach ile jest kasy? Jak za jedną owcę ile jest? 4000? Chyba tak? Czy 3? Bo nawet nie pamiętam.
To zależy.
Wydaje mi się, że chyba 4000 chyba jest za jedną owcę, nie? Chodzi o to, że jak kupujesz. Jak ja na owce wydałem pewnie z nie, no więcej niż 200.
Ciągnij.
Z 400 do 500 tysięcy. Coś koło tego. Ja już zmniejszę czas tutaj.
Powiem ci tak. Jak się na to patrzy,
To troszeczkę dziwnie wygląda.
to no dosyć dziwnie.
No ale teraz przez długi czas nie będzie trzeba kosić łąki, nie?
No, długi, długi czas.
No pomysł sobie zbierać tą pojedynczą przyczepę, co ja mam to, nie?
No.
Jak to by było.
To jak moich już było 5, to ile by twoich było? Nie, 6, teraz siódmą robię.
Ja mam teraz moją czwartą.
Ja siódmą.
Ja czwartą daję.
Ty mnie dogonisz jeszcze.
To potem podliczysz, co?
Co?
Podliczysz potem, nie?
No.
Na szybko to. Dobra, jadę dalej.
Ile twoja ma pojemności?
34 tony.
Mhm.
No, ale twoja jest tutaj w miarę będzie ok. Podobnej długości co moja. Bo właśnie ta największa niby tam jest chyba ile? 50-tonówka. Ale ona jest co?
Siódma.
Okej.
No, przyczepa.
Okay. Ona jest 50-tonówka chyba, nie? Ta największa.
No.
A ta jest 44, ale ta jest znacznie krótsza. A jednak miejsca zbyt dużo nie mamy na sprzęt tutaj.
Powiem ci tak, ty będziesz musiał sobie zainwestować tak, żeby ładnie sobie... Masz mod na ogrodzenie?
Mam. Ja wiem, tutaj wszystko potem będzie. Potem były do wiaty i tak dalej jeszcze trochę, nie?
No bo tak właśnie, wiesz, jakieś takie fajnie sobie zrobić.
Ale na razie chciałem po prostu, wiesz... Chciałem zrobić sobie na razie jak najwydajniejszą maszynę do zarabiania kasy, nie? Jest obecnie tutaj właśnie hodowla owiec na masową skalę. Choć w realu to aż tak mocno się pewnie nie opłaca. Żeby aż tyle owiec.
Ale w farmingu tak.
No w farmingu tak. Ale powiem ci, w 15 na przykład nigdy się owcami nie bawiłem zbytnio, nie? Jakoś tako.
A tutaj od razu owce, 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 nie?
Nie no, z początku miałem tam niby ile, chyba z 10 owiec czy ile. Ale zobaczyłem, że przy...
Tam trochę krowy też miałeś.
No tak, krów teraz już nie mam. Ale do krów na pewno wrócę kiedyś, nie? I chodzi, że tego... Jako tu jest...
Świnie jeszcze byś się pobawił.
Wiesz co, ale to dopiero jak będę miał troszeczkę nakoszonych upraw i tak dalej. Bo ta...
No bo tam trzeba więcej.
No tam idzie strasznie tego dużo. A tej wiesz, tej paszy co kupuję, no to się niezbyt opłaca.
Trochę rzepaku, trochę kukurydzy, nie?
Dobra, lecę. Nie wiem, może teraz ciągnik jakiś się kupię, jak sprzedam sobie tą wełnę.
Jakiś większy z turem, żebyś miał.
Wiesz co, może nie tyle co większy z turem, bo ten się nada, prędzej jakbym coś się kupił ładowarkę do owiec.
Tak ci powiem. O!
Myślę właśnie nad tą JCB chyba to jest, tak? Ta kołówka z teleskopówek, co jest taka mała w miarę.
To byłby dobry pomysł.
Ona jest chyba za, nie wiem, 110, 120 tysięcy, coś takiego.
A zarobisz.
Ja już mogę nawet kupić, nie? Ale nie chcę wszystkiego na raz wydawać, bo na buraki będziemy potrzebowali troszeczkę kasy, nie?
A. Zatem opłaty jeszcze przyjdą i będzie znowu minus, nie?
Zainwestować. Nie wiem, zobaczymy. Tą wełnę albo poza odcinkiem wywiozę, a prawdopodobnie tak będzie.
Ósma.
Po nagraniu tego odcinka wywiozę sobie ją. Troszeczkę kasy zawsze wpadnie więcej. Czekaj, ja teraz piątą zawiozłem, tak? Czy szóstą?
Nie wiem, ja ci nie liczę, ja liczę swoje, nie?
Chyba piątą. Nie, i który ty masz teraz?
Ósmą.
Ósmą. Którą ja mógłbym zawieźć? Albo piątą, albo szóstą zawiozłem. Chyba piątą, teraz chyba jest właśnie szósta. A, jedna przyczepa w tą czy w tą, to wiesz. To tyle to pewnie na łące leży, jeszcze trawy, wiesz.
Tak. Przy takich ilościach to po prostu jest nic. Zostało coś tam jeszcze?
No, to jeszcze ja tam pewnie będę miał. Tak myślę. Dobra, to tam już podliczaj. Powolutku.
Zaraz odpalę kalkulator, żeby to wiesz.
Dobra, ja mam 6 przyczep jakby co.
To ja jeszcze dziewiątą zrobię. Dziesiątej już niestety nie da rady. Ale no.
A co, ale co, w ogóle nie da rady, czy po prostu nie zmieści się?
To po prostu bym musiał na chama zbierać wszystko z pola, żeby 10 wyszło, nie?
Nie, dobra, spoko. To ile wejdzie, tyle wejdzie. Dobra, ja mam 6 jakby co. Troszeczkę jeszcze wełny jest. Kolejne około 30 tysięcy będzie za dwie palety. Tak plus minus, bo to zależy też od ceny jest. Wełny.
Tutaj mam takie tajne miejsce normalnie na przyczepę do parkowania. Bo to troszeczkę jest szersze, więc bez problemu się zmieści.
Dziesiąta.
Dobra, ja miałem 6 przyczep, ty 10.
Tam będzie 10. Tam będzie 10,5, ale zobaczymy.
Dobra, to podlicz na 10.
Czyli ja mam 9.
No co 9 dolicz.
Ty miałeś ile?
6. Tylko pamiętaj, że ty miałeś inną pojemność.
Okej, zaraz to policzę.
Ja miałem 34 tony, a ty 44.
Ja wiem o tym, nie?
Co ja robię? Się przywaliłem.
Zatem ja miałem 9. 9 razy 44 tysiące. 396 tysięcy mi wyszło taki wynik. Plus, ile ty miałeś?
Samego swojego. Ja miałem 6 po 34.
Plus 6 razy 34 tysiące.
No, trochę tego jest.
600 tysięcy równe.
No. Także nie mało.
Tam jeszcze plus, plus, minus.
No, też troszkę zostało.
To zbiorę jeszcze, nie?
Dobra, także co, jak wam się spodobało, zachęcam do zostawienia łapki w górę. My się tymczasem będziemy z wami żegnali.
Jeżeli ktoś kto chce rękami zbierać, zapraszamy.
<laughs> To jeszcze wełnę potem sobie załaduję i zaraz się sprzedam poza nagraniem. Także trzymajcie się do kolejnego. Cześć!
Pa!